Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. A dzisiaj przetestujemy sobie emitery dźwięku P S trzy Shark. Petardki posiadają czterdzieści gram N E C na paczkę. W paczce otrzymujemy dziesięć sztuk tych jakże prestiżowych petard. I teraz tak, P S trzy, jak wiecie, już wcześniej wspomniałem, posiadają czterdzieści gram prochu. I teraz tak, P S pięć z dwa tysiące siedemnastego roku, jak i te mocniejsze, lepsze z dwa tysiące osiemnastego roku. Chodzi mi tutaj o te pakowane po dziesięć sztuk, bo po dwadzieścia są jeszcze mocniejsze. Ale nieważne, słuchajcie. P S pięć według producenta Funke posiada tych gramów siedem, P S pięć. Ale tak naprawdę jak ktoś przeważył lub tam zagląda do środka, to wie, że te petardki mają tak naprawdę jeden gram flary i około cztery gram prochu N E C. P S pięć z dwa tysiące osiemnastego roku. P S pięć otóż mają jeden gram flary i około trzy, trzy i pół grama tego neku i dlatego właśnie są one uważane za bardziej opłacalne, bo są owszem tańsze i yy, praktycznie porównywalne z P S pięć. No i dzisiaj sobie zobaczymy, jak te emiterki będą walić. Zróbmy sobie tu taki mały unboxing jeszcze, o. Tylko gdzie tutaj miałem takie fajne, żeby otworzyć, o właśnie tutaj. Zobaczymy sobie, jak to wygląda wszystko. Ja to sobie otworzę i widzimy się po krótkim cięciu. No dobra, udało nam się już otworzyć paczuszkę. W środku znajduje się dziesięć petard od Funke. C E, cztery gramy neku, Funke. I tak a propos jeszcze, co jest, jakość wykonania ogólnie jest dobra. Lont mógł być troszeczkę dłuższy. Co do jakości tego lontu to się nie wypowiem za bardzo, on jest troszeczkę taki ubrudzony tą flarką, no, zdarza się, no powiedzmy, że jakość jest dobra. Co mnie w tych petardach tylko jedynie się nie podoba, to że przy flarze znajdzie, znajdujemy taki dziwny, <laughs> przy flarze zwykle, taki czerwoną bibułkę i jakby wam to wytłumaczyć, ta bibułka czerwona, ona czasami, właściwie zawsze, jest, słuchajcie, ubrudzona takim dziwnym, czarnym proszkiem. Jakby, jakby powiedzieć, jakąś tam, jakby jakimś nekiem lub czymś dziwnym. Słuchajcie, no mi się wydaje, że te petardki albo w ogóle te B pięć nowe z roku dwa tysiące siedemnastego, te wszystkie nowości, które teraz Funke wypuściło, czyli też te, te szarki po dwadzieścia pakowane, które są naprawdę dobrymi, mocnymi petardami. I tak samo też Funke Petarda pięć Blue tak ma, że mają przy, przy flarze tutaj, o, ta akurat jest czysta z tego co widzę, ale mają taką dziwną czerwoną bibułę. I albo te petardki zostały przerobione z jakichś innych petard na te szarki, albo po prostu Funke jakby celowo chciało je wypuścić w dwa tysiące dziewiętnastym roku i wsadziło i tam tą bibułę, żeby po prostu ona tam chłonęła wilgoć, ale nie wiem tylko po co jest ten, Czarny proszek przy niej, bo jakby miała chłonąć wilgoć, to by dali tylko bibułę. A to jest tak, że jedna petarda to ma, druga nie ma. A też y, jeszcze jest trzecia opcja taka, żeby te petardy po prostu wypalały. Powiedzmy, pali się ląd, podpali się też ta bibuła i flara wtedy ma automatycznie um, łatwiejszy zapłon, prawda? Więc teorii jest dużo, ja się nie wypowiem, co to może być, no prawdę zna tylko importer Funke, no i tyle. Ale ogólnie petardki są dobrze wykonane, naprawdę sztosiwo. Mhm. Wykonane jest naprawdę fajne, no, nie ma się do czego przyczepić, no fajny nadruk, no wiadomo, Shark, jak to Shark, zobaczymy, jak będą strzelać. Zapraszam do oglądania. Petarda P S trzy Shark do wody. Ona się pali w wodzie, ale nie tonie. P S trzy pod garkiem. Ła, to raz wypierdoli. Najwyżej. I P S trzy Shark. Wyszło to. No tak, a więc jeśli chodzi o emiterki P S trzy Shark za cenę trzynastu do dziesięciu złotych bardzo się opłacają, naprawdę mają piękną, jasną, niebieską flarkę. Mają tylko jeden gram, oczywiście w praktyce, jeden gram mniej niż P S pięć, więc jak najbardziej polecam te emiterki. Jak macie okazję je kupować, to bierzcie, bo za niedługo też ich nie będzie. Na pewno nie będzie ich w tak dobrej cenie, jak są aktualnie. I to tyle, jeśli chodzi o moje gadanie. Trzymajcie się, cześć.